Hej, jest kolejny dzień po moich urodzinach. No i chciałam zobaczyć jeszcze takie w środku, co jest i co się znajduje w moich prezentach. No i wzięłam sobie lizaka. No i tu jest właśnie ze Stranger Things i właśnie.
Wczoraj już mówiłyśmy, no nie, że ze Stranger Things.
No i tu pisało ten Demogorgon, ale tu widzicie Demogorgon.
Rzeczywiście, bo Nadia podarła już, bo nie myślała, że to będzie tak ciekawie wyglądało w środku.
tak.
Pokaż.
A patrzcie to. To jest niebieskie, białe i czerwone.
Pokażę pod światło wam.
Mega ładnie to wygląda.
Testuj.
Bardzo dobry.
A jaki byś powiedziała, że to jest smak?
Malina.
Malinka?
No. Nie było nigdy takiego. Spróbuj jeszcze.
A jak ładnie pachnie! Malinkowy, pycha.
Kochani, dostałam kolejny prezent i to jest od Nikoli. Codziennie, może nie codziennie, ale przychodziły prawie codziennie do mnie nowe prezenty, a więc trzeba teraz rozwiązać szyfr, bo to jest szyfr Morsa, tak?
Alfabet Morsa, Tak się prezentuje.
Alfabet Morsa.
No i Nadzia teraz będzie go rozszyfrowywała.
O ja Tyle.
Tutaj ma podane, a ona rozszyfrowuje.
W którą to stronę? W tą? Dobra.
Zostawmy ich sam na sam z tym piekłem.
Urodziny w sobotę mi wyszło.
Takie hasło?
No.
Co to znaczy?
A że w sobotę mam urodziny.
To co? Kiedy jest sobota?
Jutro.
No to widzimy się jutro.
Co?
Pa! Dobrze wiecie, że jak Nadii urodziny, to muszą być pancake'i. Idziemy z pierwszą porcją. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Pancake'i do łóżka? Ktoś zamawiał?
Pancake'i! Tak, wczoraj.
Co to za urodziny bez pancake'ów do łóżka?
To wczoraj mi zapisywałam.
<laughs> Nadzia jedną rzecz już zgadła. Wymyślała, co może być dla niej na urodziny i jedną rzecz zgadła. No bo co to za urodziny bez pancake'ów, co?
No.
To smacznego, zajadaj!
Dzięki. Kolejną kartkę i w tej pierwszej to było urodziny w sobotę, a dzisiaj jest sobota, a w tej?
I co najpierw, jak się dzień zaczął?
No, że Nikola mi przyniosła pankejki do łóżka, więc...
Bo to już nasza tradycja, no nie?
No tak, co właśnie moje urodziny zawsze mi daje. I Nikola mi dała dzisiaj kolejną kartkę. Ja mówię, Nikola. Znaczy ona mówi do mnie, Nadia, nie wiem, w którą stronę ja to napisałam. <laughs> No i będę musiała to rozwiązać, więc chodźcie. Znaczy, chodźcie tu. Dobra, czyli kolejne. 2T, czyli my.
Okej.
Masz pomysł, co może być już? Jak masz literkę pierwszą? Albo ostatnią?
Morze.
Jedziemy nad morze? Pakuj się, jedziemy nad morze, zgadłaś!
Naprawdę?
Nie.
Dobra. Teraz minus, minus, minus.
Co to za literka?
Minus. No się to coś. Mycy. McDonald's. Jedziemy do Maka?
Jedziemy na obiad do Maka?
Tak.
Chcesz na obiad Maka? To zabieram cię na obiad do Maka.
Jej!
Aaaa! Dzisiaj Nadzia obiad je w Maku.
No to się najem.
Fajnie?
Tak.
Dobra. To lecimy. Może gdzieś jeszcze.
Jesteśmy już w autobusie, więc lecimy do McDonalda.
Lecimy do McDonalda. Nadzia lubi jeździć autobusem? Siedzimy z tyłu, nie?
No.
Tu siedzą najlepsze kozaki.
Tak.
Wszyscy mi słuchawki, co?
Ale się głośno zrobiło.
Miała jedno zadanie, tam jest McDonald's, a my go przejechałyśmy. No i co teraz? Już nie jedziemy do Maka.
Idziemy do Galerii Amber.
No i co?
Bo ja chcę do Galerii Amber.
Ale co tam jest?
McDonald's.
Nie, teraz nie idziemy do Maka.
Czemu?
Teraz nie.
Idziemy.
Teraz nie.
Czemu?
No, temu. Teraz nie.
No to czemu szybciej nie powiedziałaś, mamo?
No bo przecież miałaś ty pilnować, gdzie jest McDonald's, to teraz nie idziemy do Maka.
A gdzie idziemy?
No nie wiem, gdzie wysiądziemy. Widać, pochodzimy po galerii i wrócimy do domu najwyżej.
Nie no, pójdziemy do Maka. Się nie przejmuj.
Teraz nie. Teraz nie.
Ale ja patrzyłam.
Jakie główkowanie, czy znalazła osę, czy nie?
To jest chyba osa.
Czy jest tam osa, czy jej nie ma?
To nie tu. O, czy to jest osa?
Chyba się zastanawiam, jak powiedzieć kierowcy, że chce wysiąść, no nie?
Przecież same się otworzą drzwi.
To ja jej puknie ślinę. No ale...
Same się otworzą drzwi.
Nie, bo są takie coś jak przystanki na żądanie czasami. I co wtedy musisz zrobić? A nie krzyknąć? Ej, kierowca, drzwi! <laughs> Nadzia się boi, że nie zdąży wysiąść.
<laughs>
Ale teraz nie idziemy do Maka. Już za późno. Teraz nie.
Jest późno, późno, no. Naprawdę jest tak późno.
Teraz nie. Teraz nie. Gdzie? Gdzie jesteś? Pod Amber?
Tak.
No ale Aleją Amber?
Aleją.
Aleria Amber?
Ale teraz nie. Już za późno na maka.
No i co, ja idę.
Nie, idziemy na spacer. Na spacer. Tu, ja idę. Ja idę tam, Nadzia.
Chodź.
Na spacer idziemy.
Jesteś.
Idziemy dookoła, idziemy się przejść na spacer. Zapraszam. Na spacer. Lubię.
Chcę cię nawet trzymać.
McDonald's teraz nie. Zapraszam.
Więc że ja tu nie chcę być, wiesz?
Jak to nie chcesz być?
Nie chcę.
No zapraszam.
Nie chcę tu być.
No chodź.
Nie chcę tu być.
Zagramy w coś. Co ty na to? O, fajna atrakcja.
Wolę maka.
<laughs> Ale McDonald's też jest później.
Ja pierdzielę.
Fajnie czy nie?
Tak, fajnie.
To co, wybieramy, w co zagramy? Obejrzymy najpierw, co? Pierwszą grę, wrzuca kasę, będziemy łowić ryby. Razem gramy, no nie? Wrzuciłaś?
Nie,
To wrzucamy. Jeden.
Wyszło ci. Mi też.
O, ja mam. Masz daj?
No kurde, wylatuje mi cały czas.
Daj.
O.
O, wpadło. Okej.
Dwa, jeden.
Zaczynamy.
Kurde. O, dobra, jest. Dobra.
Dawaj, dawaj mocno, uważaj tam jakiś...
Jest. Mocno.
Dobra, graj.
Dobra.
Ło, masz jakiegoś wielkiego.
No.
Ej, wygrywasz na razie.
O no, kurde, widziałaś to? Miałam takiego mega dobrego.
O. Dawaj, Nadzia. Ach, jakiś...
Mega coś tam.
O, Nadzia, ile masz biletów, co?
No.
A.
O kurde, tak.
Proszę. Ło, to zbieramy, co?
A.
Ło, zobaczmy, ile nam się udało zbierać. Idziemy kolejną grę.
Nadzia
Masz żeton. Wkładasz tu i czekaj.
Żeton?
Grasz sama, no nie? Czy multi? Czy razem to jest?
Razem.
Dobra, i łatwy, no nie?
Tak.
Dobra, wrzucaj. Easy. Multi. I easy.
Round
Ła, uwaga, uwaga, Nadzia, zaczyna ją lecieć. Uwaga. Bierz, rzucaj, mocno. Ło, Nadzia, gdzie ty tam rzucaj? O, jest, super, udało się. Dawaj. Ekstra.
Next level?
Ej, druga runda.
O kurde.
Jeszcze raz.
Nienawidzę!
Uwaga.
To będzie trudniejsze.
Gotowa? Lecisz, lecisz, dawaj. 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 Super.
A mogę piłki
Dawaj, dawaj! Bilety wychodzą. To jest żeton i kolejna gra. Dobra, rzuciłaś? Czekaj, jeszcze chyba nie. Teraz, mocno, z całej siły. Uuu, ło, co? Tak dużo? A 30? 10. Co? Chyba nie rozumiem. Jeszcze raz. Chyba tak. No mocno, dawaj. A, bo patrz, tutaj ci się ten, jak uderzasz, to ci się zaznacza, w które trafiasz. Tak? Albo nie? Walłaś? Ło, ło, co tu się dzieje?
Okej.
Jeszcze raz, no dawaj. Czekaj, co? Teraz ja?
No.
Ja mam zrobić? Chodzę w kolejną grę. Dawaj. A nie wiem, o co chodzi, no nie?
Też nie.
Uff. To chyba za mocno, musimy chyba lżej.
8, dobra. Nie!
Lepiej, bo musimy na 22 tam, żeby trafić. A, to już jest koniec?
Koniec? Kochani, tyle nam się udało zebrać żetonów.
Chyba pasków, idziemy zobaczyć, czy się da wymienić, tak? To tu masz. Bilet tu masz, Nadziu. Wow! No dawaj jeszcze, wkładaj.
Nawet dużo.
Mm.
Ja nie wiedziałam, że tyle.
Ostatni. Wow.
To za darmo dostaliśmy.
135.
A to?
Bo jest dzisiaj otwarcie, a tu wygrała Nadzia za swoje punkty.
Tak.
Bo dzisiaj były razy dwa i ma takiego smoka, dinozaura w glutem, no nie?
No. Tak.
I teraz McDonald's.
W ogóle ten slime jest Okej.
<laughs> No waka, no obiecane, mówiłam. A jeszcze tyle razy powtarzałam, powtarzałam. Teraz nie, bo w planie było przyjść tutaj na maszyny, pograć trochę. Podobało się? Coś innego, no nie?
Slime? No to po prostu nie klej.
No, dobra, idziemy jeść. Nadzia ma numerek. I będziemy jadły? Ty będziesz jadła. Cinać? Maka, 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 maka. Dobre. Nadzi zestaw. Chicker, nuggetsy, fryty, Lipton. I Nadzia głodna. Cinaj.
Bardzo głodna.
Smacznego, wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Co? Dobruchne?
Mhm.
No, no, no. <laughs> Nadzia? Jaki jest stan?
Nadzia, jaki jest stan? Wyglądasz krytyczny?
Krytyczny.
Dlaczego?
Ja się najadłam.
Przejedzona?
Aha.
Ale pićko chyba dopijesz, co? Tutaj też dużo nie zostało na wynos. Dasz radę dokończyć w domu, co? Albo Nadzia jeszcze zje cały obiad w domu. <laughs> Na razie na żarta.
Nie.
Koniec urodzin, oficjalnie. Nara.
Nara.
Widzimy się w kolejnym...
Jutro.
Co? W kolejnym odcinku. Pa! Co tam, Nadzia? Co się stało?
To jest...
Nadzia chciała przetestować czekoladę Mr. Beasta i ma jeszcze raz tego Chupa Chupsa z Stranger Things, bo jej smakował.
Ale ja mówię, że Nikolę pogięłam. Mówię, że nie chcę, ona mi wzięła, nie? Ona jest najkochańszą siostrą na świecie. Love you dla niej. Subskrypcję jej wbijajcie. Najwięcej jak się da. Musicie to zrobić, jak jest dla mnie taka przemilutka. Proszę was.
Dobra, a to do ciebie na kanał idzie przecież filmik.
No tak, no ale żeby ty, no tak, żeby się subskrybowali.
A czy wchodzi na mój kanał, tak? Dobra, ale już teraz na serio się żegnamy, co?
No, serio, serio.
Narka!
Pa, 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 nie, jeszcze próba testu, ale to w domu.
To w domu? To czyli widzimy się jeszcze w domu.
No, to tak, pa.
Pa!
Uuu, jednak się nie widzimy tutaj, tylko widzimy się jeszcze na scence.
Straszna scenografia! Wow! Nadzia jest klaunem!
Tak jako mam.
Uwaga!
Kochani, jednak się widzimy w sklepie.
Nadzia jest prawdziwą sobą. Nie wiem, czy wiecie, że Nadzia jest ogrzycą.
Na serio.
Somebody...
Tylko się pofarbowałam i właśnie...
Uwaga, uwaga! Jaka przerażająca!
Nie wierzę, co teraz właśnie widzę na własne moje oczy.
Ale super, co?
No.
No weź kliknij jeszcze raz, zobaczymy, coś innego będzie. To samo. Tańcz z nim.
Ale cena to mnie zaskakuje. 300 zł. 300 zł.
Dużo?
No, 300 zł.
<laughs>